W centrum miasta nie mamy sieci parkingów. Zaobserwujemy, że coraz więcej osób chce przyjechać i dokonać zakupów, wrzucić do samochodu i pojechać do swojej posesji. Przy przebudowie ulicy Kościuszki zaplanowane jest docelowo miejsca za opłatnością. Pokaże się parkomat, ale też w ślad za tym, aby umożliwić pozostałym mieszkańcom Trzcianki możliwość dokonywania zakupu, jak i też udania się w centrum miasta, zaplanowaliśmy wybudowanie sieci parkingów na ulicy Wiosny Ludów.
Jeszcze przed wakacjami zostanie tam oddanych siedemdziesiąt nowych miejsc parkingowych. W tegorocznym budżecie miasta znalazły się także inwestycje związane z remontami i budową chodników. Świeża kostka brukowa pojawi się na ulicy Rzecznej, Fałata, Konarskiego, Wieleńskiej, a także przy ulicy Kościuszki, która ma być lada chwila remontowana. Nowy chodnik ma powstać także we wsi Runowo. Na te inwestycje ma zostać przeznaczone ponad sześćset tysięcy złotych.